Jestem dziś tak zwariowana, że właśnie z wściekłości na moją gębę w lustrze obcięłam sobie włosy, które urosły za długie. Zupełnie bez jakiegokolwiek powodu. W kapeluszu będzie można teraz wytrzymać, ale inaczej, no, to nic nie szkodzi. Tak czy inaczej, nie widuje mnie żaden człowiek. Ludzie mnie nie wciągają. Pupil de ne pas me jager. Pupil de ne pas me jager. Żyję tu sama jak kot w ciemnej piwnicy, z dala od życia kulturalnego, intelektualnego, z dala od ludzi podobnych sobie. Gdańsk był miastem wspaniałym trzysta lat temu. Dzisiaj to martwa dziura. Trzy księgarnie, do których przez tajemny przypadek dociera cztery lub pięć francuskich książek, najwyżej w dwóch egzemplarzach raz w roku. Jestem tu wciśnięta między dwa wrogie państwa, między dwie ojczyzny, z których żadna nie jest do końca moja. Zresztą ojczyzna to tylko fikcja, której się nawet nie przeklina. Pan Bóg za karę przyszłych grzechów złączył mój los z Polską, w której jest tylko zero przecinek zero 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 dwa procent inteligentnych jednostek. A ja przecież nie piszę sobie i Bogu, tylko ludziom.
Do tego piszę w języku polskim, a polski język jest niezwykle trudny, bo jest niedoskonały. Tak więc najprawdopodobniej wcześniej czy później przejdę do pisarstwa w języku niemieckim. Ich glaube kaum, dass ich mein Vaterland so leidenschaftlich hätte hassen können, vielmehr müssen, wäre ich nicht so erzpolnisch in jeder Hinsicht und in jeder Bedeutung des Wortes. Des Wortes. Jeszcze gdyby przeciętni ludzie byli uważani w Polsce za przeciętnych, ale oni są uważani za inteligentnych. Przecież w tym intensywnie katolickim kraju nie istnieje nawet inteligencja katolicka. Istnieje jedynie drobnomieszczański katolicyzm kuchenny i kilku intelektualistów, którzy dorośli do katolicyzmu. Słowo daję. Rozgłos publiczny będzie dla mnie udręką jeszcze okrutniejszą niż obecne przemilczanie. Sukces lub klęska będą dla mnie na równi fatalne. O każdy przecinek trzeba się będzie bić z wszechwładnym osłem. Wiem, strasznie jestem trudna. Mało inteligentów zdoła wchłonąć produkty mego myślenia. Miejscami sprawa Dantona jest tak dobra, że szkoda jej dla Polaków. Nie, nie będę udawać skromności od czasu, gdy jej nie odczuwam. Nie lubię Polaków i nie lubię tego ciągłego mówienia o ojczyźnie. Kiedy patrzę na stado świń wiezionych do rzeźni, znajduję szybko dla nich pociechę. Do was przynajmniej nikt nie będzie przemawiać o ojczyźnie. Zadawałam sobie gorzki trud, by kochać swój kraj, ale wyszło z tego coś wręcz przeciwnego. Chryste Panie, cóż za męka nienawidzić tak, jak ja nienawidzę. W całej Europie istnieje o nas tylko jedna opinia i na nią gorzko zasłużyliśmy. Że jesteśmy zabawną bandą niezdyscyplinowanych, zawodnych we wszystkich sprawach megalomańskich głupców. I przyznać muszę, że tę opinię podzielam. Ze wstydem muszę nawet przyznać, że już dwa razy w życiu skłamałam jak ostatni snob, kiedy pytano mnie o moją narodowość. Niestety, co gorsza w tej zapiekłości i niechęci do Polski i Polaków, jestem niesłychanie arcypolska. Niestety.
Indywiduum czerpie tlen i azot ze społeczności, w której tkwi. A Gdańsk to nie świat. To nie Europa.
The same. Irrefutably.
A może ja po prostu nie nadaję się do obcowania z ludźmi.